Witam serdecznie. Znajdujemy się na polach e, Ośrodka Hodowli Zarodowej Zwierząt. Na polu trzydziestopięciohektarowym e, e, kosimy teraz e, lucernę e, maszynami S I P. E, jest to zestaw kosiarek e, dziesięciometrowych, regulowane od dziewięciu dwadzieścia do dziesięciu dwadzieścia. Przednia kosiarka trzy czterdzieści oraz tylna e, rozstawiana hydraulicznie. Kosiarki posiadają transportujące pasy, które układają pokos. Wydajność, e, tych kosiarek, e, w tym momencie osiągnęła dwanaście hektarów na godzinę. Zestaw kosiarek jest podczepiony pod ciągnik John Deere sześćset dziewięćdziesiąt pięć M o mocy stu dziewięćdziesięciu pięciu koni. Taka moc jest wystarczająca do takiego zestawu kosiarek. Ciągnik, e, John Deere, e, wyposażony w system, e, AutoTrac. E, Ten system możemy również wykorzystać tutaj przy, e, koszeniu lucerny oraz, e, posiada również system, e, J D Link, gdzie możemy na bieżąco kontrolować wydajność, zużycie paliwa i lokalizację. W tym momencie wyszło nam spalanie na poziomie jeden przecinek siedemdziesiąt pięć litra na hektar przy wydajności dwunastu hektarów na godzinę.
W dniu dzisiejszym tniemy lucernę, piąty pokos dla naszego bydła. Tniemy zestawem John Deere sześćset dziewięćdziesiąt pięć M wyposażony w kosiarki marki S I P ze spulchniaczami pokosów oraz taśmami. Kosiarki marki S I P są bardzo wydajne. Zestaw, który widać gdzieś tam w tle, pracuje z wydajnością między dziesięć a dwanaście hektarów na godzinę. Dodatkowo spulchniacz pokosów oraz taśmy pozwalają zaoszczędzić na pracy związanej z zgrabianiem czy przetrzasaniem materiału oraz pozwalają ograniczyć ilość zanieczyszczeń, tak zwanego popiołu, który jest też szkodliwy i staramy się ograniczyć jego zawartość w kiszonkach. W większości roz-, produkujemy materiał rozmnożeniowy dla firm nasiennych oraz utrzymujemy stado zarodowe. W sumie mamy w tym momencie około tysiąca stu sztuk bydła, z czego w doju mamy około pięćset, gdzieś w granicach dwunastu tysięcy litrów na laktację. W celu uzyskania wysokiej jakości paszy, poza kiszonką z kukurydzy, w dawce paszowej jest kiszonka z lucerny oraz kiszonka z traw. Zestaw kosiarek S I P bardzo poprawiłby efektywność przygotowywania paszy objętościowej w gospodarstwie ze względu na szerokość roboczą, wydajność oraz ułatwienie zbioru związanego z zrzucaniem jakby na jeden pokos oraz wstępnym spulchnianiem, co też przyspieszyłoby zbiór.
Naszym zdaniem najbardziej jakby uniwersalny ciągnik sześćset dziewięćdziesiąt pięć M, który przy swojej dużej niezawodności oraz uniwersalności z zestawem kosiarek S I P pracuje nawet z prędkością między siedemnaście a dwadzieścia kilometrów na tym trzydziestopięciohektarowym polu. Ciągnik jest wyposażony w nawigację z autotrackiem i po objechaniu jakby pola do zrobienia obrysu pola, operator jedzie po wyznaczonych przez nawigację liniach. Od kilku lat korzystamy z, z systemu John Deere opierający się na Operation Center i modułach J D Link w ciągnikach oraz nawigacji John Deere, ponieważ jest bardzo kompatybilna i precyzyjna i łatwa dla operatorów, operatorów w użytkowaniu. Dodatkowo ciągniki wyposażone w nawigację John Deere robią historię zabiegów, którą później możemy analizować dwojako. Dodatkowo wyposażyliśmy nasz kombajn John Deere T sześćset sześćdziesiąt w czujnik plonów i podczas omotu jest mapowany plon na polach, co po-, pozwala nam podejmować decyzje o gęstości zasiewów, ilości nawozu wysiewanego i robić historię z kilku lat. Największym wyzwaniem obecnie w produkcji mleka jest produkowanie jak największej ilości pasz przy jak najwyższej jakości, ponieważ to się przekłada na koszt wyprodukowania mleka, zdrowotność krów oraz parametry tegoż mleka. Zakup wyposażonych czy doposażonych kosiarek, tak jak w tym przy-, czy w ogóle maszyn, tak jak w tym przypadku tych kosiarek, które nie tylko tną, ale też jakby wstępnie kondycjonują tą paszę, czy zrzucają na pokos, powoduje to, że ograniczamy ilość roboczogodzin, ograniczamy ilość potrzebnych maszyn do wykonania prac. Najbardziej niepoliczalnym składnikiem dobrych pasz jest ich jakość, tak? Ponieważ im lepszej jakości są pasze objętościowe w produkcji mleka, tym wyższe uzyskujemy dzięki nim wyniki.
Zestaw kosiarek S I P, który dzisiaj testujemy, pozwala nam podejść do lepszego wykorzystania posiadanego sprzętu przez nas, ponieważ ciągnik sześćset dziewięćdziesiąt pięć M jest tutaj jakby optymalnie wykorzystany, nie jest ani za duży, ani za mały do tych kosiarek i w tej lucernie, którą tutaj tniemy, daje sobie fajnie radę przy niskim stosunkowo zużyciu paliwa, a przy stosunkowo wysokiej prędkości roboczej, tak, co też przełoży się nam na wydajność cięcia na hektar.